Dzień dobry. Dzisiaj znowu Finlandia. Jakoś tak się udaje, że pojawia się ona troszkę częściej ostatnio i fajnie, bo jak zwykle Finlandia przynosi dobre rzeczy, a dzisiaj rzecz znana, kochana, wielbiona, brakuje ich jeszcze tylko na Eurowizji, czyli ostatni, a w zasadzie najnowszy, tak lepiej powiem, bo mam nadzieję, że to nie ostatni, to najnowszy pełniak Goatmoon. Zapraszam. No może z tą Eurowizją to trochę mnie poniosło, bo gdyby tak wyskoczył jak na okładce najnowszej epki, no to chyba nie wzbudziłoby to aplauzu wśród zebranych widzów, ale zostawmy już te głupoty. Goatmoon powrócił, ale też było w styczniu, więc mam trochę opóźnienia, no życie, zawsze jestem spóźniony. Natomiast to, że to było w styczniu, niczego nie zmienia, bo do tej pory słucham tego krążka z wielką przyjemnością i myślę, że jeszcze długo będę go słuchał z wielką przyjemnością, bo według mnie nowy Goatmoon to jest jeden z kandydatów do czołówki tego roku. Oczywiście na tę chwilę, bo nie wiadomo, co jeszcze rok przyniesie. Goatmoon, What Once Was, Shall Be Again. I tutaj pełna zgoda z tym tytułem. Oczywiście to, co kiedyś było, powinno być znowu. Wygląda to tak, nic nie będzie widać, bo okładka ma taką, a nie inną kolorystykę. No ale jest spoko, jest fajna. Niszczone są tam odpowiednie rzeczy, które powinny zostać zniszczone. Tu urocze zdjęcie rodzinne w klimacie lepiej do nas nie podchodź. No, w środku ładna wkładka też, płonie tam jedna obora sobie. Jest generalnie fajnie to wydane, ale też bez jakiegoś wielkiego szału. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że jest fajnie zagrane, bardzo fajnie zagrane. Goatmoon wreszcie powrócił do black metalu bliższemu swym korzeniom. Bo historia Goatmoon, i ja ją przynajmniej tak widzę, jest taka, że gdzieś tam kiedyś oni na początku, no to wiadomo, grali mocno klasycznie, z pewnym dodatkiem tej swojej fińskości, że tak powiem. Ale jej było jeszcze na tyle mało, że ten Goatmoon mógł być postrzegany jako taki klasyczny black metalowy zespół. Ale potem w miarę kolejnych albumów gdzieś tych melodyjek, tych folkowych wstawek, a przynajmniej może nawet nie stricte folkowych wstawek, tylko tej melodyki folkowej, było coraz więcej. I w pewnym momencie ten Goatmoon stał się dla mnie już taki troszkę, znaczy był coraz mniej atrakcyjny dla mnie, powiedzmy sobie szczerze, bo trochę za dużo tego było według mnie. Trochę to już było momentami wręcz przaśne.
No i trochę się bałem, co nowego wykombinują na kolejnym krążku. No znienacka ten krążek przyszedł, zaatakował i ja już po pierwszym odsłuchu byłem kupiony, bo do tej pory jestem. To jest świetny metalowy album i wreszcie jest naprawdę mało tych folkowych wstawek, a w zasadzie po prostu tego folkowego smaku, tej melodyki folkowej. Tu jest naprawdę metalowe granie. Oczywiście gdzieś tam jeszcze są takie taneczne, skoczne, powiedzmy sobie, klimaty, ale one głównie przejawiają się w motoryce tego krążka. W melodyce dużo mniej i to mnie bardzo cieszy, bo jak to jest w motoryce, to jest spoko. Znaczy, to też nie jest tak, że ja jakoś bardzo całkowicie nie lubię i odrzucam takie klimaty i takie smaki, bo nie, ja to lubię, ale też to musi być w pewnych granicach, jakaś tam bez przesady. No, jak tego jest za dużo, to już mnie to gdzieś odrzuca. Ja jednak jestem klasycznie nastawiony do tematu. No i tutaj Goatmoon naprawdę jest kilka takich tutaj momentów, że wywalają z kapci swoją czystą metalowością, że tak to powiem. Bo tutaj naprawdę są soczyste riffy. Tu czasami są takie numery, których nie powstydziłaby się, czy też chociażby właśnie jakieś fragmenty kawałków, nie powstydziłaby się dobra jakaś taka, wiecie, rasowo-metalowa załoga. Jak to mawia pewien znany youtuber, jest tu grzańsko. Grzańsko. Cokolwiek to znaczy, no ale dobra. Powiedzmy, że jest tutaj grzańsko. Naprawdę jest to dobrze zagrany album, gdzie black metal bierze górę nad wszystkim innym. Ale nadal jest to black metal bardzo fiński i to też mnie bardzo cieszy, bo oni fajnie to potrafią zagrać. Jest to szybki album, jest to album pełen nienawiści, pełen złości. Zarazem jest na nim sporo powietrza, przestrzeni. To jest fajne. Fajne są tutaj wokale bardzo. Stormhide też tam chyba się coś poudzielał wokalnie, jeśli chodzi o czysty głos. I to też robi robotę. Generalnie ja tutaj nie znajduję słabego momentu, słabej minuty, nie znajduję tutaj niczego w ogóle słabego. Jest to świetny, świetny album, którego od początku do końca słucha mi się bardzo, bardzo dobrze. Ja nawet nie wiem, to jest 8 kompozycji, tak, 8 kompozycji i trwa to 43 minuty, więc dosyć długo jak na taki Goatmoon. Ale to nie ma żadnego znaczenia, bo nie czujesz przeciążenia systemu ani przez chwilę przy odsłuchu. Jest to świetna zabawa w zasadzie i świetna podróż od początku do końca. To nie jest tak hitowy album, bo też takie było wrażenie wśród niektórych moich znajomych. Ja też czasami takie odnosiłem, że Goatmoon stara się na siłę gdzieś tam być przebojowy, hitowy i trochę tak już tych melodyjek, może właśnie za dużo tych melodyjek wrzuca, bo nie wiem, chciał, żeby to wszystko tak chwytało szybko. Tutaj też jest ta przebojowość, ale na pewno nie taka dosłowna i nie taka na wyciągnięcie ręki jak na poprzednich albumach. Tutaj do tej hitowości trzeba się troszkę dokopać, o tak bym to ujął.
Bo jest ona, ten album chwyta bardzo mocno, tylko nie tak szybko jak te poprzednie albumy. I myślę, że bardzo dobrze, bo jak coś za szybko nam jest dane, to już tak nas potem nie cieszy i nie ma takiej wartości. Natomiast ten krążek, od premiery go słucham regularnie i naprawdę on mi się w ogóle, w ogóle, w ogóle nie nudzi. Lubię do niego wracać i wiem, że będę jeszcze nieraz do niego wracał. I na tej chwilę mogę powiedzieć bez jakiegoś większego ryzyka, że myślę, że jest to no, jeden z moich ulubionych albumów Goatmoon. W zasadzie chyba drugi w kolejce w tej chwili by był w tej klasyfikacji. A może nawet gdzieś tam już dobija do pierwszego miejsca. No ale to nawet już nie o to chodzi, to nie zawody. W każdym razie bardzo polecam ten album, bo to jest powrót do starych, dobrych ścieżek Goatmoon i mam nadzieję, że Goatmoon będzie się w jakimś stopniu tego trzymał, ale jak wiadomo, po Goatmoon nigdy niczego nie można się spodziewać, bo to jest nieobliczalna załoga kompletnie, więc co będzie na następnym krążku, wie tylko Goatmoon, a może nawet i nie oni. Dobra, no to tyle. Polecam jeszcze raz What Once Was Shall Be Again. Do następnego.